Witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałbym z Wami porozmawiać na temat, czy niemieccy pracodawcy uznają polskie dyplomy. Na samym wstępie filmu chciałbym Was oczywiście prosić o zostawienie subskrypcji wraz z dzwoneczkiem oraz zostawienie łapek w górę w celu dojścia do większej ilości oglądających. No więc tak, dyplomy. Znowu Wam tutaj opowiem moją historię. Otóż w 2017 roku skończyłem studia. Mam wykształcenie wyższe. Studiowałem logistykę przez 4,5 roku. Zdobyłem tytuł inżyniera i z możliwościami oczywiście na magistra, tak? Ale po przestudiowaniu 4,5 roku doszedłem do wniosku, że dalsze studiowanie tego kierunku jest bez sensu. Więc po 4,5 roku zakończyłem studia i zacząłem od razu szukać pracy z myślą taką, że dyplom inżyniera pomoże mi znaleźć super pracę, że niemieccy pracodawcy będą czekali na mnie z otwartymi rękami. O, przyszedłeś, zaraz, zaraz ci tutaj damy fajne <laughs> pieniądze, tak? Takie miałem myślenie, tak też mi mówiono, tak? Ja z wami zawsze staram się być szczery i przedstawiać wszystko na chłopski rozum, tak? Czyli faktycznie tak jak jest, a nie tak jak inni tutaj mówią, tak? Więc jak to jest z tymi dyplomami? Otóż gdyż jak otrzymałem pierwszą pracę swoją jako spedytor międzynarodowy bez języka niemieckiego, miałem ze sobą wszystkie dyplomy ze szkoły, ukończenia wszystkich tutaj wszystkich rzeczy i tak dalej, ale nikt tego dyplomu ode mnie niestety nie wymagał. Nikt go nawet nie widział, nikt nie chciał tego nawet oglądać, tak? Więc jeżeli chodzi typowo o logistykę, tak? Studiowanie logistyki, czy studiowanie zarządzanie inżynieria produkcji, coś w tym stylu, to niemieccy pracodawcy nie uznają takich dyplomów. Na moim przykładzie nikt tego nawet do ręki nie wziął, żeby zobaczyć, czy faktycznie te studia skończyłem, czy nie, tak? Powiedziałem, że mam wykształcenie wyższe i tak dalej, no fajnie, fajnie, ale nikt jakoś nie chciał mnie z tego sprawdzić, tak? Więc jeżeli chodzi tutaj o logistykę, o jakieś tutaj studiowanie politechniczne, tak? To wydaje mi się, że niemieccy pracodawcy nie uznają takich dyplomów, bo po prostu wydaje mi się, że każdy może takie rzeczy robić, nawet bez studiów, tak? I tak też faktycznie jest. Co mogę dalej Wam powiedzieć? Jeżeli chodzi tutaj, załóżmy o dyplom jakiś lekarski, tak? O dyplom jakiegoś lekarza dentysty, czy urologa, czy jakiegoś takiego, tak? To wydaje mi się, że pracodawca musi zaliczyć taki dyplom, jeżeli chodzi o pracę, tak? A dlaczego? Bo żebyś mógł leczyć ludzi albo dawać jakieś rady w poradni, czy tam gdziekolwiek, to musisz mieć dyplom, tak? Nie wyobrażam sobie, żeby takie coś nie było uznawane, tak? Ale jeżeli tutaj ten materiał trzeba podzielić na dwie takie wytyczne, że jeżeli, okej, jesteś lekarzem, jesteś jakimś tam super specjalistą, ale nie mówisz w języku niemieckim, ani w angielskim, mówisz w języku polskim, to raczej możesz zapomnieć o karierze tutaj lekarza czy kogoś tam wyżej w Niemczech, tak? Jeżeli oczywiście mówisz też w języku angielskim, to szanse już masz dużo większe, tak? A jeżeli mówisz w niemieckim języku dodatkowo, to szanse na pewno masz bardzo duże, żeby taką pracę otrzymać. Jeżeli chodzi tutaj o lekarzy, o jakichś super specjalistów tutaj zdrowotnych, to też jest tutaj niedobór, tak? Zawsze tych lekarzy tutaj brakuje i wszędzie ich szukają. Również jest wielu lekarzy specjalistów tutaj w Niemczech, polskich i ludzie, którzy mieszkają na ościennych, załóżmy, miejscowościach, czy nawet landach, przyjeżdżają specjalnie do polskich lekarzy, bo Polaków jest bardzo dużo, tak? Więc jeżeli chodzi dokładnie o medycynę, to jeżeli nie umiesz języka niemieckiego, ani nawet angielskiego, umiesz tylko polski, możesz być nawet największym kotem w tej dziedzinie, to wydaje mi się, że kariery nie zrobisz, jeżeli nawet nie znasz tego języka, tak? A jeżeli już znasz ten język angielski, a jeszcze jak znasz niemiecki, to wydaje mi się, że Niemcy stoją dla Was otworem, tak? Więc takie jest moje zdanie. Czy jeszcze jakieś tutaj kierunki dyplomowe tutaj pracodawcy mogą uznawać? No myślę, że jeszcze może takie, jeżeli chodzi o jakaś automatyka i robotyka, bo wydaje mi się, że język niemiecki tutaj nie jest jakiś super potrzebny, tak, żeby ten zawód uprawiać. Mam osobiście kolegę, który skończył studiowanie automatyki i robotyki. Gdzieś tam w Niemczech pracował, ale znał tylko angielski, tak, ale też był wysyłany z polskiej firmy, więc tak to wygląda.
No tak, jakieś studiowanie, załóżmy marketingu albo jakiejś ekonomii, to wydaje mi się, że to jest całkowicie bez sensu, tak, bo tutaj raczej z takim kierunkiem nic się nie zwojuje, zwłaszcza jak się nie potrafi obcych języków, tak? Więc język obcy jest tutaj priorytetem. On jest nawet, wydaje mi się i jestem przekonany tego w 100%, że on jest ważniejszy niż ukończenie studiów i otrzymanie dyplomu, tak? Więc jeżeli, już tutaj zacznę podsumowanie, więc jeżeli nie potrafisz języka niemieckiego ani angielskiego, ale głównie niemieckiego, to dyplom na nic ci się nie przyda. Jeżeli posługujesz się komunikatywnie językiem angielskim i językiem niemieckim, to przy wartościowych kierunkach takich jak medycyna, czy jakiś super specjaliści, programiści, czy tam ktokolwiek inny, to ten dyplom może ci się przydać. Tak, więc takie jest moje zdanie. Tak też Wam opowiedziałem na własnym przykładzie. No. I tyle. No. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i prosiłbym również o zobaczenie moich innych filmów. Także dziękuję i do następnego.